Zamykam oczy, no bo nie chcę na to patrzeć, gdy ktoś odchodzi. Ten, kto upadł w trudnej walce przez ostry zakręt. Pewnie zobaczyłeś wiele, ale teraz nie ma cię i wiem, że z nami nie jesteś. Widziałeś wiele, bo kochałeś swoją pasję. To nasza rodzina, a w niej brat dla brata bratem. Pamiętam komentarze, nagrajcie co z Maliną, lecz czas przegonił nas, bo powiedział, że ma zginąć. Zostawiasz wszystko, dajesz chwilę przerwy myślom, gdy przeciągasz manetkę, czasem tracimy przyszłość. Znowu komuś nie wyszło, nie panował nad maszyną, bo czasami na ster ulega tym wyższym siłom. Więc dziś zapalam znicz i niech ten ogień płonie. Zostawiłeś kawałki, w których przemawiasz głosem. Ty byłeś spoko ziomek i niech ten świat to doceni. A kiedyś poganiamy na niebieskiej karuzeli. Teraz odszedłeś i cię nie ma z nami obok. Teraz odszedłeś, zostawiając ślad za sobą. Dla ciebie słowo, ta muzyka zawsze z tobą, z pomocną dłonią, bo byłeś osobą godną. Teraz odszedłeś i cię nie ma z nami obok. Teraz odszedłeś, zostawiając ślad za sobą. Dla ciebie słowo, ta muzyka zawsze z tobą, z pomocną dłonią, bo byłeś osobą godną. 18 lat i zostawiasz swoje życie 18 lat. Jeździłeś przez te ulice, brudne ulice, no bo tutaj było ciężko, gdzie każdy z nas chciałby iść drogą mniej krętną. Dzisiaj wiem jedno, że nie mogę już nic zmienić. Zapłon odcinka, tak tobie hołd oddajemy. Każdy z nas przeżył w życiu nie jeden wypadek, bo motocyklista miał więcej niż jeden upadek. Tak piszę kartkę z myślą o tobie, Malina. W pamięci zostałeś, a ta pamięć nie przemija. To smutna chwila, tak jak ten kawałek o niej, ale zawsze zanim zasnę będę miał złożone dłonie do góry wzrokiem. Kiedy jadę, widzę niebo i myślę o was wszystkich i sam nie wiem dlaczego to tak się kończy, chociaż mamy wielką pasję i to nie jest to samo, co bym jechał w swoim aucie. Teraz odszedłeś i cię nie ma z nami obok. Teraz odszedłeś, zostawiając ślad za sobą. Dla ciebie słowo, ta muzyka zawsze z tobą, z pomocną dłonią, bo byłeś osobą godną. Teraz odszedłeś i cię nie ma z nami obok. Teraz odszedłeś, zostawiając ślad za sobą. Dla ciebie słowo, ta muzyka zawsze z tobą, z pomocną dłonią, bo byłeś osobą godną.